Ważny sprzęt.
Co?
Nie będziesz zganiała takich profitów, co my.
Dziękuję tutaj za Państwa obecność i stawienie się tutaj na mini konferencji drużyny Pogoń Szczecin Women. Chciałbym Państwu e, przedstawić nowego sponsora i jednocześnie partnera technicznego. Tutaj Pan Łukasz zaraz w kilku zdaniach e, powie odnośnie naszej tej współpracy. Tak samo zaprezentujemy Państwu nowe stroje na rok dwa tysiące dwunasty, na mecze u siebie i na mecze wyjazdowe, także tutaj sprzęt wyjściowy. Coś, co w jakiś sposób jeszcze rok temu czy dwa lata temu wydawałoby się pewnie w kobiecej piłce niemożliwe, że e, kobiece, żeńskie zespoły będą miały sponsora technicznego, który będzie chciał się, e, że tak powiem, reklamować na koszulkach kobiecych, że tak powiem, no stało się faktem tutaj w naszym mieście. Cieszymy się, że po, jesteśmy drugim zespołem po Mistrzu Polski Unii Racibórz, który tutaj firma Adidas zdecydowała się tutaj wspierać.
Oficjalnie rozpoczynamy e, współpracę z Pogonią Szczecin Women. E, rozpoczynamy jako sponsor, e, czyli eFootball jest sponsorem, e, partnerem technicznym jest firma Adidas. Skąd się wziął w ogóle pomysł na sponsorowanie kobiecej piłki? Postaw jakiś mniej więcej dwa lata temu daliśmy sobie takie wyzwanie, że troszeczkę piłka nożna kobiet w Polsce jest troszeczkę na marginesie. W związku z tym lubimy sobie w naszej firmie stawiać pewne wyzwania, które jak zrealizujemy, dają nam ogromną frajdę i postanowiliśmy funkcjonować w ten sposób, że zacząć promować się przez piłkę kobiecą.
Nie? Popatrzymy.
Masz osy? Chodź.
No idzie. Daj
Nic nie widzisz.
Patrz na to. A jak
O, właśnie.
Ale sztuczki, no bym powiedział.
Pan Łukasz. Dlatego jeżeli mówię, takowe są, to jesteśmy, że tak powiem, gotowi do Państwa do rozmów.
Tylko do zdjęć.
Tutaj, jeżeli to wszystko, to tutaj zapraszam tak samo, żeby dokończyć ten poczęstunek, kawa, herbata i tak jak tutaj Pan powiedział, Łukasz, zapraszamy na kolejne mecze w następnym roku. W tym roku w Szczecinie już raczej nigdzie nie wystąpimy, chyba że zrobimy jakiś turniej świąteczny, ale to na pewno Państwa jeszcze o tym poinformujemy i przy tej okazji tak samo jeszcze zapraszam na Wigilię.
I żółty ci w Paincie zamaluję ci żółty.
Stań tak, tak o będziemy stać. Tak o.
Tak o, W ten sposób będzie ci widać nazwisko.
Tak o będziemy stać.